Cześć, z tej strony Nina, mówię o sobie dusza w podróży życia. Dzisiaj chciałabym się z Tobą podzielić w miarę na świeżo wrażeniami z ósmego szczytu, spotkania na szczycie u Ani Kupisz. I nie tylko o tym spotkaniu chciałabym powiedzieć, tylko o całej mojej drodze za nią, bo to dla mnie jest niesamowite, to jest jej taki wpływ delikatny na różne moje decyzje. To zacznę od początku. Anię poznałam poprzez Marię Nowak-Szabat, słuchając Marii. Maria kilka razy rozmawiała z Anią i bardzo mnie już wtedy Ania zaciekawiła i zaintrygowała. Na pewno spodobał mi się to, co jest jej darem, Ani darem, że mówi bardzo prosto o rzeczach dla mnie trudnych, o biznesie, o cenach, o wpływach różnych rzeczy na różne rzeczy i po prostu jak prowadzić biznes, o podatkach, o optymalizacji, różne hasła, które dla mnie w dalszym ciągu niektóre są czarną magią, natomiast dzięki Ani, Ani zaczęłam to bardziej czuć. Wiem też z opowieści Marii Nowak-Szabat, że Ania była jedną z takich ważnych osób na jej drodze, które sprawiły, że zbudowała, przyczyniły się do zbudowania przez Marię siedmiocyfrowego biznesu online. Więc Ania miała, to mnie też tak mówię, wow! Ania nieraz opowiada, że właśnie pracuje z ludźmi, którzy zarabiają, ja to powiem w swoim języku, zarabiają tak jak mają duże obroty, wydaje się, że mają całkiem niezłe pieniądze, a okazuje się, że dla nich samych nie zostaje nic, albo nawet są jeszcze w długach. Długo tego nie rozumiałam, natomiast dzięki Ani zobaczyłam, że jak się pewnych rzeczy w cenie nie zawrze, również własnego wynagrodzenia jako kosztu, również V A T-u, jeżeli się jest w takiej branży, że można wejść na V A T, więc to, dla mnie to było takie niesamowite otwieranie mojego umysłu, że można, no właśnie, że jak, jak to, jak poprowadzić ten biznes, jak, czy cenami, czy, czy do, do kogo mówię i co daję i w jaki sposób, żeby to miało frajdę nie tylko dla mnie, ale też dla drugiego człowieka wartość, ale, przede, ale też, żebym ja dostała z powrotem wartość dla siebie w postaci pieniędzy, żebym budowała swoją zamożność, a nie bidowała jak wielu przedsiębiorców. I Powiem Ci, że no niesamowite. W każdym razie byłam raz czy dwa na wcześniejszych szczytach Ani, tak jakoś wpadłam, nie wiem, czy to był trzeci czy czwarty, wpadłam raz. Otwierało mi się tam w ogóle, tylko że wtedy w ogóle nie myślałam o tym, żeby ruszyć z działaniami dla ludzi. Podróżowałam sobie, pracowałam w danych miejscach dla danych ludzi, natomiast nie, nie, nie rozmyślałam o tym, żeby coś robić dla ludzi. I bardzo ważny był dla mnie ostatni szczyt, siódmy, dlatego że wtedy otworzyłam się na działania online, na to, że będę otwierać biznes, robię tutaj różne rzeczy. I to, co było waż-, ważnego w tamtym ostatnim szczycie, to to, jak Ania zapraszała do swojej przestrzeni kobiecych biznesów i mówiła, że osoby, które przyjdą, tak będą mogły sobie poukładać, nie, że wszystko naraz, tylko to, co on, ona mówi, można, będzie można sobie krok po kroku poukładać. I pamiętam, jak gdzieś takie moje myślenie, Bony, ja też tak chcę, bo chociaż byłam na początku, to czułam, że tego jest tak dużo, że ja potrzebuję tego czasu, żeby właśnie sobie różne rzeczy poukładać. W tamtym czasie byłam też w swoim trzecim roku numerologicznym, to ruszyłam, byłam w różnych miejscach, tak właśnie błyszczałam. To tu, to to. Zaczęłam rozkręcać mój kanał na YouTubie, rozmawiałam z różnymi ludźmi, bywałam w różnych przestrzeniach. Działo się dużo, w trakcie powoli kształtowało mi się różne rzeczy, układałam i też to, co ważne, robiłam różne rzeczy za darmo. To wiem, że dla wielu ludzi jest trudne i ostatecznie nie przynosiło, chociaż poznałam fantastyczne osoby, to nie przynosiło takiego efektu finansowego, jaki bym chciała. Skromnie, naprawdę było, było, było skromnie, jakkolwiek te działania mnie rozświetlały. To, co jeszcze bardzo ważne wydarzyło się na, w tamtym roku na szczycie, to to, że pomimo tego, że nie byłam przygotowana finansowo, żeby wejść do przestrzeni Ani, to mogłam się za nią spotkać na takiej dwudziestominutowej konsultacji. To była wartość, ale już wiem, to było też na sesji mentoringowej. Na sesji mentoringowej, bo Ania fajnie mówi, jaką dajesz wartość, żeby wiedzieć, czy wiedzieli, ja, ja czułam, że robię wartościowo, ale jak to określić? Miałam wrażenie, że to jest takie niedookreślone, że to nie jest konkret. I jak rozmawiałam w trakcie, za nią w trakcie sesji mentoringowej, przypomniało mi się, bo też byłam na takiej konsultacji i to była bardzo ważna konsultacja, natomiast na sesji mentoringowej, jak zaczęłam Ani pewne rzeczy mówić, to Ania mówi, no właśnie powiedziałaś to, jaką wartość dajesz. I Ania powtórzyła wstępnie moje słowa, ale to mi wybrzmiało, że ona powiedziała, że tworzę bezpieczną przestrzeń do wyrażenia siebie w pełni.
Mówię, no tak, to jest to, co ja daję ludziom. I rzeczywiście w ciągu roku tworzyłam przystań duszy, takie miejsce online'owych kręgów, spotkań na duszy i rzeczywiście czułam, że daję taką bezpieczną przestrzeń, że ludzie otwierają serca, nurkują w głąb i to było niesamowite doświadczenie. Było, natomiast tak jak przypomnę Tobie, robiłam to za darmo. I poczułam, że to już pod koniec tamtego roku już się przyglądałam. Widzę, że moja piękna różowa chusta się rozpada. <laughs> Zobaczymy, czy nie spadnie, bo nie chciałam Wam pokazywać ściany, która ma, jest przygotowana zaraz do malowania i ma takie małe białe plamki. Ale zobaczymy. W każdym bądź razie jest jak jest, będzie jak będzie. To nie jest najważniejsze, ważniejsze jest to, co ja przekazuję. I, i planowałam od września ruszyć z przystanią w formie płatnej. Natomiast przyciągałam na dany moment osoby podobne do mnie, że wartościowe dusze, które otwierają się na duchowość albo już są w duchowości, natomiast z finansami różnie. Wiedziałam, że nie są to moje docelowe klientki, które nie będzie stać na moją przystań. I, i powiem Ci szczerze, że tak, w czerwcu to taki mój proces, poszłam na takie mentalne wakacje i powiem szczerze, że tak mm, zmieniało się dużo w moim życiu osobistym i przychodząc już w sierpniu, znaczy planowałam wcześniej w sierpniu wrócić do działań biznesowych, ale coś nie czułam, coś o, tak jakby i przyszłam i już w sierpniu, jak Ania, tylko dostałam informację, że będzie ósmy szczyt, zapisałam się. I powiem Ci szczerze, że to był bardzo ważny czas. To był pierwszy szczyt, który, którym na każdym spotkaniu byłam, a na dwóch jak nie mogłam być, to od razu odsłuchałam. Wcześniej to później odsłuchałam, zdarzało się, że jakiegoś spotkania nie odsłuchałam, tutaj każde odsłuchałam. To był inny szczyt niż dotychczas, trochę inne treści, to co Ania powiedziała, bo opowiadała o różnych poziomach prowadzenia biznesu. Nie, wydaje mi się, że to było według Hamiltona, poziomy red, red, orange, yellow, green i na, na, na yellow, głównie na yellow się skupiła, bo to są jej w tym momencie docelowe klientki do nowej przestrzeni. I powiem Ci szczerze, że drugi dzień, albo nawet trzeci, bo pierwszy dzień to był warsztat w niedzielę, a to był wtorek, dziewiątego, dziewiątego września, obudzi-, w poniedziałek, tak, to po drugim dniu, po drugim dniu, w poniedziałek, ja tak mówię, ale co ja tutaj robię? Czy ja rzeczywiście chcę robić biznes? Czy to jest dla mnie? I miałam takie lekkie zniechęcenie. I w nocy dziewiątego już, to był e, trzy dziewiątki, także takie mocne, mocne kończenie, co ja chcę żegnać, poczułam, że Ja na razie nie chcę działać biznesowo, że ja potrzebuję to wszystko poukładać. I w momencie, kiedy w tym momencie odpuściłam, z otwartym sercem mogłam uczestniczyć w spotkaniach Ani. I z jednej strony można by było wydawać się, że skoro podjęłam decyzję, że na razie nie rozkręcam swoich działań biznesowych, to jaką wartość miało dla mnie to spotkanie? Ogromną. Ja czuję, że właśnie dam sobie to, co Ania rok temu zauważyła, dam sobie, daję sobie teraz to, co, o co, co chciałam rok temu. Sama sobie robię tą przestrzeń, żeby poukładać różne rzeczy. Patrząc też dla mnie, pomimo tego, że globalnie zaczyna się rok pierwszy, dla mnie to będzie rok czwarty, to jest rok układania, porządkowania. Więc to się idealnie składa. W osobistym roku numerologicznym jestem siódmym. To jest właśnie różne refleksje, takie w głębi się przyglądanie. Czuję, że to jest bardzo dobry czas, żebym poprzyglądała się, między innymi dla kogo ja chcę dać wartość. Ja czuję moich klientów, natomiast oczywiście fajnie jest, jak ja wejdę w głąb i poczuję tego klienta namacalnie, co ja mu chcę dać docelowo. Dużo rzeczy czuję, ale to jest jeszcze niepoukładane, więc w tym momencie, jak ja mam jakiś chaos w sobie, to trudno, żebym mówiła o pewnych działaniach i brała za to pieniądze, kiedy ja właśnie mam takie jeszcze niepoukładane różne rzeczy. Czuję, że te różne rzeczy sobie spisałam, z tych będzie mi się układało. Bardzo tak jakby słuchając, a nie niektóre rzeczy, pojedyncze rzeczy były, po, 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 powtarzały się, ale większość była zupełnie nowa. Ja czuję, że mi się to wszystko tak składało. Też było ciekawie chyba albo na sesji Q and A, albo na ostatnim podsumowaniu Ania powiedziała coś takiego i ja to poczułam, że nie dla każdego jest tworzenie biznesu. I być może to nie dla mnie. Są ludzie, tak jak Ania, Ania po prostu jak opowiada o biznesie, to czuć tą pasję, że to ją bawi. Ona się tutaj, jak to można podejść? Mnie to nie bawi. Mnie bawią działania dla ludzi, natomiast samo prowadzenie biznesu nie. To, co jest w tej otoczce, właśnie te podatki, na którą mam niezgodę, różne bywanie w urzędach, różna taka otoczka, taka zwana systemem, mnie przerasta. Nie. Poza tym też to, co było ciekawe, że jak um, słuchałam Ani, to cały czas mi krążyła przypowieść, którą ostatnio miałam okazję sobie przeczytać po raz enty, o rybaku i turyście przedsiębiorcy. Spotykają się, akurat ostatnio czytałam wersję, że na meksykańskiej plaży rybak idzie z kilkoma rybami, które złowił. Na to turysta przedsiębiorca się pyta, ale co, co teraz będziesz robił? A bawił się, odpoczywał, spotykał się z kolegami.
A ten, a w turyście obudziła się ta nuta przedsiębiorcy, no ale gdybyś pojechał, po, popłynął jeszcze raz, złowił więcej ryb, to z czasem miałbyś więcej pieniędzy, za to mógłbyś kupić łódkę, potem drugą i opowiada mu, jakby zbudował większy biznes. No i na koniec jest puenta, no a jakbym przeszedł na emeryturę, to, to czym by, to, to co bym robił? No właśnie, byś odpoczywał, bawił się z kolegami. I ja czuję, że jestem takim rybakiem, który po prostu ja większość swojego życia, które mam teraz, cenię. Ja nie potrzebuję czegoś więcej. Przydałoby się może większy przypływ pieniędzy, ale czy aż takich dużych? Nie. Na tą chwilę tego nie czuję. Czuję, że chcę dawać wartość na swoich zasadach, po swojemu, ale pewne rzeczy potrzebuję poskładać i prawdopodobnie nie będę osobą, która budowała biznes. Czuję, że Ania daje ogromną wartość dla ludzi, którzy prowadzą biznes, szczególnie duże biznesy i, i chcą rzeczywiście to poskładać, dobrze zrobić. Ja czuję, że, te, że wiele sobie wzięłam, pomimo właśnie, że nie będę na tą chwilę prowadziła biznesu, to ja czuję, że sobie wzięłam wiele inspiracji, wiele rzeczy do poukładania i właśnie przemy-, przemyślenia, poddania refleksji w ciągu roku, co jest moje, co nie moje, komu ja, dla kogo, z kim chcę pracować, dla kogo, jaka oferta. Też była ciekawa jedna rozmowa Ani z jedną z uczestniczek i Ania fajnie, w każdym razie to była ważna Ani odpowiedź, że ona ma jasną w sobie decyzję, co daje bezpłatnie w formie edukacji, a co, za, za co klienci mają płacić. Właśnie ten szczyt, który jest rzeczywiście ogromną wartością, podobno są ludzie, którzy plagiatują i biorą za to pieniądze, dla mnie to jest niepojęte. W każdym razie chodzi mi o to, że plagiatują, bo to, że biorą pieniądze, to nie, tylko że plagiatują, a nie, to jest dla mnie kosmos. W każdym razie Ania daje ogromną wartość właśnie bezpłatnie, ale ona ma w sobie jasność, że to nie jest to, na czym chce zarabiać. Ona to zarabia na sesjach indywidualnych i na tworzeniu przestrzeni dla kobiet. Więc ma całkowitą jasność, co daje. Ja też czuję, że są rzeczy, które ja chcę dawać po prostu bezpłatnie, a są rzeczy, które chcę brać za pieniądze, ale tu mam jeszcze nie do końca jasność, więc daję sobie ten czas. Teraz dzięki Ani mi to się tak coraz bardziej składa. Fajne było to, że ja już poczułam, jak Ania opowiadała o drodze klienta, że ja pewne rzeczy mam jasne. Mam jasność, że jak będę zapraszała do autorskiego programu, który w ostatnim czasie w pomiędzy marcem a czerwcem testowałam z beta testerkami Odważ się, by całą drogę do pełni. Ten program też jest w dużej mierze inspiracji tego, co Ania opowiadała o różnych biznesach, więc to też kolejny wpływ Ani. W każdym razie poczułam, że ja do tego programu wrócę, ale jeszcze nie teraz, poskładam sobie właśnie, bo y, czuję, że to daje ogromną wartość, natomiast potrzebuję sobie pewne rzeczy poukładać. Teraz zgubiłam wątek, aha, ale i to jest w tej przestrzeni, ja wiem, że, że to będzie forma płatna. Natomiast jest ile rzeczy, ja lubię się dzielić, potrzebuję poskładać, co ja daję bezpłatnie, na co mam zgodę, a, a, a co nie. Bo rzeczywiście nie czuję, żeby wszystko, za wszystko pobierać pieniądze. To nie jest moja natura, ale jednocześnie chcę już wejść na próg, że na pewne rzeczy biorę konkretne pieniądze. Za co? Trochę wiem, ale jeszcze wielu rzeczy nie wiem, więc sobie poukładam. Bardzo ważne to, co jeszcze wzięłam sobie, dwie rzeczy jeszcze Ci powiem odnośnie Ani. To sobie wzięłam z ostatniego szczytu. Oprócz mnóstwa inspiracji. Ania fajnie podzieliła, pokazała na takie cztery cząstki zarządzanie swoją energią i podzieliła to na, w pionie była energia, w, w poziomie był opór i właśnie jak zarządzać swoją energią w, w momentach, kiedy jest wysoka i niska lub i łączy się to też z oporem. To może opowiem innym razem, bo teraz chcę opowiedzieć o właśnie, także powiem Ci tak, mega inspiracja, albo dobra, opowiem, bo to tak w skrócie. W każdym razie w momencie, kiedy masz wysoką energię i wysoki opór, najpierw zacznę, wysoki, wysoką energię i niski opór, to jest najlepszy czas na działania, jak najwięcej działać, działać, bo masz właśnie wysoką energię, a niski opór, więc możesz i y, nagrywać, możesz robić różne rzeczy, które są dla ciebie normalnie trudne, a w tym momencie masz na to power. W drugiej cząstce, kiedy jest wysoka energia i wysoki opór, to jest czas na, Ania to odwołała się do takiej techniki, której teraz nie pamiętam nazwy, coś mi się kojarzy z, z pomidora, ale nie tam mogę mieszać. W każdym razie chodzi o to, żeby działać w bardzo krótkich cyklach czasowych, że wykorzystuję tą energię do działania, ale robię coś krótkiego, coś, co zajmuje mało czasu, żeby wykorzystać tę energię, a jednocześnie nie, żeby nie było wbrew temu oporowi. Kiedy ma się niską energię i niski opór, to to jest świetny czas właśnie, bo energetycznie nie ma się energii na działania, ale jednocześnie jest czas świetny na refleksję, na przemyślenie swojej strategii, na właśnie tak jakby pobycie ze sobą, co ja chcę, więc. A ostatnia ćwiartka, czyli niski, niska energia i wysoki opór, to pokazuje, że Czas, jeżeli to jest krótkotrwałe, jest czas na delegowanie zadań i odpoczynek, być może pójście na urlop, natomiast jeżeli to się ciągnie już od dłuższego czasu, prawdopodobnie pokazuje to twoje wypalenie. Może to też pokazywać, że to nie ten biznes albo nie w ten sposób działania. Czas na, czas na zmianę, ale przede wszystkim na odpoczynek. I powiem Ci, że mega, po prostu um, czuję, że to w różnych momentach będzie ze mną pracować. Ostatnia rzecz, jaką wzięłam ze spotkania z Anią, to było ostatnie spotkanie, kiedy w ciągu godziny podsumowała te siedem dni, dla mnie też niesamowite, chociaż czuję, że wiele rzeczy potrzebuję jeszcze przetrawić, bo y, przetrawić, żeby bo, że to we, we, mnie, we mnie pracować, to to, co Ania powiedziała, to co ja teraz robię, że podjęłam decyzję o odejściu z, z, jak gdyby z działań, natomiast z czegoś potrzebuję się utrzymać, tym bardziej, że podjęłam decyzję, że zamieszkam w Płocku i będę utrzymywać mieszkanie, które odziedziczyłam po tacie wraz z rodzeństwem. Chcąc tam mieszkać, chcę je utrzymać. I w ten sposób zrobił się pomysł, że pójdę na etat. Może to brzmi śmiesznie, natomiast ja poczułam, że potrzebuję kontaktu z żywymi ludźmi, potrzebuję bycia w ruchu, nie przed komputerem i właśnie mieć jednocześnie ten czas na tą refleksję. I w tym momencie mi się poskładało, że ja po prostu nie pójdę na cały etat, tylko na wybrane dni w tygodniu pójdę do pracy, żeby dostawać pieniądze, żeby mieć takie, żeby bez presji móc rzeczywiście zrobić to, co chcę. Dać sobie przestrzeń na prze, poczucie tego, co ja chcę i w jaki sposób dać światu, czym się chcę podzielić. I Ania dokładnie to powiedziała, tylko trochę innymi słowami, że w momencie, kiedy jest taki moment w, w biznesie, że, że jest trudno i potrzeba się zatrzymać, to właśnie jedną z opcji, żeby móc się utrzymać, to jest pójście na etat. Więc mówię, wow, po prostu tak jakby dostałam takie potwierdzenie. Więc powiem Tobie, że naprawdę kontakt z Anią jest dla mnie niezwykły. Może ostatnia rzecz, powiem taką już naprawdę, to co mnie, oprócz tego, że Ania świetnie, bardzo prosto, tak jak Ci powiedziałam, mówi o takich rzeczach skomplikowanych, to jest tym autentyczna i właśnie ona samą sobą pokazuje. To nie jest tylko, że opowiada o marketingu, tylko ona też pokazuje na swoim przykładzie, jak opowiadała o swojej przestrzeni, to pokazała, jak można robić, opowiadać o swojej usłudze bez parcia, z przestrzenią, że ileś osób nie przystąpi, że ileś osób chce, ale nie ma na to pieniędzy, jakkolwiek, bez takiego nacisku. Więc dla mnie to jest za każdym razem wartość, że ja nie tyle, nie tylko dostaję wartość, którą Ania mówi, ale też patrząc na nią, słuchając jej, to jest właśnie to, czego doświadczyłam. Jeszcze wtedy nie miałam w zamyśle prowadzenia czegokolwiek dla ludzi, to jak słuchałam, był, była taka seria nagrań Zdrowy Biznes, nagrań z Ani Kupisz, z Marią Nowak-Szabat i każda z nich opowiadała o swoim prowadzeniu biznesie właśnie w takim podejściu, zadbaniu o siebie, w lekkości, po swojemu, z czasem dla siebie, bez forsowania siebie. Ja wtedy pamiętam, że miałam mnóstwo inspiracji i Ania właśnie dla mnie jest taką osobą. Ja rzeczywiście czuję, że ja sobie czerpię. Teraz nie jestem docelowo jej klientką. Rok temu szybciej, ale wtedy nie miałam takich możliwości finansowych. Teraz nie jestem jej klientką. Ja wycofuję się na razie z biznesu, a ona prowadzi, chce poprowadzić klientki, osoby do poziomu yellow, a nawet green. Więc natomiast ja i tak sobie wzięłam mnóstwo i zachęcam Cię, jeżeli będzie okazja, a w mniej więcej za miesiąc będzie kolejna, kolejne spotkanie takie bezpłatne, które organizuje Transfer w biznesie, bardzo Ci polecam, to jest na bazie transsurfingu rzeczywistości Zalanda. Niesamowite, miałam okazję odsłuchać jednego czy dwóch nagrań i naprawdę rozwijającą. Ania w trakcie tego szczytu też raz czy dwa korzystała z tego i w związku z tym, że czytałam, to rozumiałam, co, co ona mówi, to jest naprawdę takie no, przełożenie na biznes ba, ba, bardzo ciekawe. E, także dla mnie każde spotkanie z Anią jest mega inspiracją, jest takim, no, takim czymś wow. Więc już teraz zapraszam Cię na transfer w biznesie mniej więcej za miesiąc. Natomiast ja w opisie zamieszczę, e, zamieszczę mm, stronę Ani, jak również dam dostęp do rozmowy z Anią, bo jeszcze, jak jeszcze robiłam działania, to chyba w czerwcu robiliśmy rozmowę o pieniądzach, bardzo ciekawa rozmowa, także zaproszę Cię do niej, dam na pewno, w, w, już teraz będziesz mógł, na pewno się wyświetla, bo ja już kończę, więc będzie pod koniec, będziesz mógł od razu przełączyć na tę rozmowę. I już teraz zapraszam Cię na kolejne spotkanie na szczycie u Ani. Nie wiem, kiedy będzie, czy będzie to w okolicach lutego, czy, w, czy za rok we wrześniu, ale naprawdę warto. Także pozdrawiam Ciebie serdecznie, pozdrawiam Ciebie, Aniu, bardzo Ci dziękuję, ogromna wdzięczność. Trochę w inny sposób sobie to wszystko wzięłam, ale naprawdę to jest ogromna wartość, to co robisz. Także bardzo Ci dziękuję, bo budujesz właśnie to, że w kobietach, które chcą działać dla ludzi, tworzyć biznesy, żeby te biznesy były lekkie, żeby były też przynoszące satysfakcję również tym osobom przedsiębiorcom, przedsiębiorczyniom. Także naprawdę ogromna wartość. Bardzo Tobie dziękuję za wszelką inspirację, za to, co robisz. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Pa.